Uznanie, jakiego doświadczył Kuba Badach, odbiega od powszechnego przekonania, że jest on jedynie mężem znanej żony. Aleksandra Kwaśniewska może być rozpoznawalna dzięki swojemu nazwisku i działalności publicznej, jednak Kuba sam w sobie zyskał uznanie jako utalentowany artysta muzyczny. Jego najnowsze osiągnięcie, otrzymanie własnej gwiazdy w Alei Gwiazd Polskiej Piosenki w Opolu, stanowi ważny kamień milowy w jego karierze i podkreśla jego wkład w polską muzykę. Odsłonięcie gwiazdy w Dniu Dziecka dodatkowo nadaje temu wydarzeniu osobisty wymiar, co Badach podkreślił w swoim emocjonalnym wpisie na Instagramie. To jeden z najwspanialszych prezentów, jakie dostał w życiu, napisał, dzieląc się swoją radością i wdzięcznością za to wyróżnienie. Taki gest jest nie tylko osobistym triumfem dla Kuby, ale również świadectwem szerokiego uznania jego talentu i dorobku artystycznego. Dodatkowo, wsparcie, które otrzymuje od Aleksandry, w postaci pisania tekstów piosenek, podkreśla, jak ich współpraca przyczynia się do jego sukcesów. Otrzymanie gwiazdy w Alei Gwiazd nie tylko cementuje jego status jako ważnej postaci w polskiej kulturze muzycznej, ale także świadczy o wartości wspierających się wzajemnie związków, które przekładają się na twórcze osiągnięcia. W swoim poście na Instagramie Kuba wyraził głęboką wdzięczność i emocje związane z tym wyróżnieniem. pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. W Dniu Dziecka dostałem jeden z najwspanialszych prezentów w życiu. Moje nazwisko pojawiło się w Alei Gwiazd Polskiej Piosenki na rynku w Opolu. Z całego serca dziękuję Fundacji Stolicy Polskiej Piosenki oraz miastu Opole za to wielkie wyróżnienie. Jestem dumny i wzruszony. To pokazuje, jak bardzo ceni sobie to uznanie, które jest potwierdzeniem jego dorobku artystycznego. Reakcja fanów na to wyróżnienie była natychmiastowa i entuzjastyczna. W komentarzach pod jego postem można było przeczytać liczne gratulacje i pochwały dla jego talentu. W końcu, komu jak komu, ale ta scena zna wiele twoich genialnych wykonań. Jeden z najlepszych męskich głosów w Polsce i zasłużona gwiazda. Aż przy tej okazji posłucham dziś tylko ty i ja, premiery tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, gratulacje i dalszych sukcesów, wielkie gratulacje. Zasłużone, to tylko niektóre z komentarzy. Te reakcje świadczą o tym, jak bardzo jest ceniony i szanowany przez swoją publiczność. W domowym zaciszu, wsparcie od najbliższych, takich jak żona Aleksandra i teściowie, z pewnością również miało wielkie znaczenie. Taka bliska i osobista gratulacja mogła dodać Kubie jeszcze więcej sił i poczucia spełnienia. To wsparcie od najbliższych jest nieocenione, szczególnie w momentach takich triumfów, które są kamieniami milowymi w karierze każdego artysty.